Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szybki Banan i witam was na serwerze royalcraft.pl. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z GTA i będę wam pokazywał, jak się zarabia, jak się zabija i na tym będziemy właśnie się skupiać w tym odcinku. Będę po prostu starał się zabić jak najwięcej graczy, korzystając ze sprzętu, który mam przy sobie. Co prawda naboi przy sobie nie mam, mam je w Ender Chestie schowane w banku. Zaraz tam pójdziemy, ale najpierw mam jeszcze chyba 10 tysięcy balans. Tak, 10 tysięcy z drobnym hakiem. Więc podchodzę do handlarza, klikam na nim prawym i kupuję licencję na zabijanie. Ona kosztuje 10 tysięcy, jest na zawsze. Klikam, pyk. Zakupiłeś licencję na zabijanie. No i super. I w tym momencie, jeśli zginę, to żaden przedmiot ze mnie nie wypadnie. Będę mieć zawsze moje przedmioty, niezależnie czy sam się zabiję, czy ktoś mnie zabije, nie stracę tych przedmiotów. I to jest dożywotnie. Wystarczy to raz zakupić i ma się na zawsze. Ok, otwieram Ender Chesta. Wezmę sobie troszeczkę amunicji. Trochę naboi, trochę do tego, trochę do pistoletu. Chyba starczy. Do shotguna mam trochę mało, ale powinno wystarczyć. Dobra, żarcie mam. Ile mamy kasy? Balans. 300. Nie jest wiele. No to może za te 300 sobie kupimy. Albo dobra, zagram na hazard. Zagram na ruletce. Może coś wygramy, może nie. Chciałem granaty za to kupić, ale... Kasyno, kasyno. O, ktoś już gra. To teraz my się wtrącimy. Jedna gra 30 dolarów, przypominam. Jak znajdziecie linię. Jest! Jest, mam linię! Tak, wygrałem za pierwszym razem 100 dolarów. Miałem 3 bloki żelaza. Jak widzicie, żelazo dostaje się stówkę. Jak mamy złote bloki, to mamy 250, 500. No fajnie, za pierwszym razem mi się udało. A ten tu siedzi pewnie 20 lat i jeszcze nigdy nic nie trafił. Dobra, lecimy dalej. Ile mam teraz? 400, tak? Balans. 400 z hakiem? Nie, 300 z hakiem, bo jeszcze gra kosztowała. Dobra, to mimo wszystko kupimy granaty. Pobiegnę przed siebie. To jest takie chamskie, to tak samo jak grają na automatach na realu, wiadomo, w takie owoce, fruity, że się kręcą, kręcą. Często jest tak, że jedna osoba gra, gra godzinami, przychodzi druga, która wrzuca 5 zł i nagle jej stuwa wypada. Nie polecam. <laughs> Dobra, 2 na 4. Mamy granaty, starczy. Lecimy. Sprzęcik mam cały, jeszcze przeładuję sobie bronię. No i idziemy zabijać. Tak jest, idziemy zabijać. Gdzie są warpy? Tutaj.
I zagramy na mapie z Europą, ponieważ na Ameryce jest znacznie mniej osób. Na Europie przeważnie większość siedzi. Jeszcze berettę przeładujemy. I minigana. No i super. A ile mamy kasy? Balans 60 dolarów. Malutko. No trudno. Będziemy jeździć bez auta. Więc cóż, zostaje nam zabijać. No, a jak jesteś tak daleko, to za snajpereczki. Aj, nie trafiłem. Headshotzik. Pięknie. 17 dolarów już zarobiliśmy jednym strzałem. No i lecimy dalej. Zabijemy od razu tego snajpera, też będzie trochę kasy z niego. No gdzie się ukryłeś, kolego? Chodź, chodź. Wysuń się. Piękny headshot. Snajpereczka jest świetną bronią. Na zoomie bardzo ładnie się strzela. Nawet bez zoomu się da, ale zoom troszeczkę ułatwia. Pięknie, w ostatniej sekundzie. No i znowu 15 dolarów zarobiliśmy. Od razu słata zabijemy, też kilka dolarów będzie. O, ten ma bazukę, nieźle. Dobra, spróbujemy go tak niepostrzeżenie po plecach pojechać, albo z minigana polecimy. On jeszcze nie wie, że jesteśmy za nim. No i okej, dobitka. A, chciałem z bazuki, ale już zabiłem go. I kolejne 7 dolarów zarobiliśmy. Tu mamy jakąś skrzyneczkę, otwieramy, co mamy w niej? Pusta, niestety. Zobaczymy w środku, może tutaj też jakieś skarby znajdziemy. Skrzyneczki są wszędzie poukrywane, tak więc trzeba szukać. A co wam jeszcze powiem? Kupiłem sobie dzisiaj na Allegro klawiaturkę, ponieważ jak wiecie, moja klawiatura jest z drewna i... Zobaczcie, klikam... O, czekajcie, czekajcie. No chodź, chodź. My wiem, że jesteś z bazuką i udajesz cwaniaka, ale... Albo dobra, zrobimy jeszcze lepiej. Jest to. Ojej, tego nie chciałem strzelać. Właśnie liczyłem, że jak podejdzie, tego wykończę, ale zginął. Tego wykończę z shotguna. Tak jak wspominałem, zakupiłem dzisiaj na Allegro klawiaturkę i klawiaturkę kupiłem specjalnie po to, aby nie mieć tej drewnianej. No wiecie, słuchajcie, jak ona chodzi. To nie jest zbyt przyjemne, tak więc wiem, że mój mikrofon dosyć pobiera, to jest pojemnościówka, więc pobiera dosyć odgłosy z pomieszczenia. I niestety wyłapuje i kliknięcia myszą, jak nieraz słyszycie takie coś. No i klawiaturkę niestety. No o ile myszka jeszcze nie jest taka upierdliwa, to klawiaturę bardzo bym chciałem wymienić i no i postanowiłem dzisiaj ją zakupić. Myślę, że do tygodnia najpóźniej będę ją miał w domku. Dobra, bierzemy bazukę, bo tam już widzę kilku typów i opłaca się strzelić z bazuki.
I jeszcze jeden strzał. Próbujemy tu. Jest, dostali. I jeszcze tu. No i dobra, i spróbujemy ich wykończyć ze snajpereczki. Niech ktoś się tylko wysunie. I walniemy heada. I spadł chyba, ale przeżył. Oj, tam jeszcze jakiś cwaniaczek. Haha, wybił się shotgunem, też jest cwaniak. Małe frejzy mam, ale nie szkodzi. Kurde, jednak ucieka mi nieźle. Dobra. Szybki switch. Oj, za daleko strzelam. Dobra, jedziemy z nim. Giń. Mogłem sobie jeszcze baseballa wziąć ze sobą. Wiadomo, na bliski dystans baseball jest świetny. To jest w sumie najlepsza broń. A bardzo tania. Dlatego mogłem go zakupić, no ale już trudno. Pokażę wam, co mnie najbardziej drażni i co jest w sumie najlepszą techniką na zabijanie. Zaraz wam zaprezentuję, tylko podejdę sobie bliżej Ahmeda, tego tutaj, no, terrorystę przy czołgu. Mamy strzelbę, ok. Bierzecie shotguna i staracie się wejść na jakieś miejsce, gdzie normalnie jest niedostępne, czyli na przykład na to. Oj, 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 oj. Pośpieszyłem się za bardzo. Jeszcze raz. I świetnie, udało się. Jesteście na takim dachu. Normalnie się tutaj wejść nie da, więc tylko osoby z shotgunem mogą tu wejść. No i teraz z tego miejsca nawalacie czym wejdzie w graczy. Ten już dostał raz z bazuki, a teraz będziemy go dobijać shotgunem. Headshot. Oj, troszeczkę mi frejzowało. Ok, trafiony. No i kolejny. I tak po kolei na zoomie lub bez. Jeszcze jedną rzecz wam powiem. To mnie strasznie denerwuje, ale myszkę bym też powinien wymienić. I może wy będziecie mieć propozycję, najpierw wam wytłumaczę dlaczego i co mnie denerwuje, a później mi dacie propozycję ewentualnie na jaką myszkę powinienem wymienić swoją. Może podczas tego odcinka, albo nawet ostatnich, zauważyliście, że jak klikam lewy przycisk myszy i widzieliście? Taki podwójny zoom miałem.
Ponieważ moja myszka nie zawsze łapie za pierwszym razem, a czasem jak nie, a jak już łapie, to czasem łapie podwójnie. Ostatnio mi się to popsuło w myszce. Kurde, nie mam strzałów już do snajperki. Ostatnio mi się to popsuło w myszce i jest to strasznie upierdliwe, bo próbuję sobie zoomować, zobaczcie, biegnę, biegnę, chcę zoom. Widzieliście? Podwójny zoom i tego zoomu tak naprawdę nie mam. Żeby ten zoom zadziałał, ja muszę bardzo raz mocno kliknąć myszkę tak jak teraz, tak. O, to wtedy zadziała, ale jak kliknę delikatnie, to bardzo często podwójny zoom się włącza i szczerze mówiąc to nie działa. Strasznie utrudnia grę, tak więc mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości sobie zakupię nową myszkę. I z uwagi na to, że klawiaturę już zamówiłem bardzo cichą, to tak samo chciałem zrobić właśnie z myszką. I być może wy będziecie mieli jakieś fajne propozycje na zakup takiej myszki. Czyli polećcie mi jakiś sprzęt, który jest według was godny polecenia, a być może sobie takowy sprawię. Kurczę, bazuki już też nie mamy. Mamy pistolet, mamy karabin i mamy shotguna. No dobra, to z pistoletu zaczniemy. Cześć ziomek, gdzie uciekasz? Nie uciekaj. O, ja mam mało życia. W ogóle nie uważałem na to. Schowamy się. Dobra, niech się nam trochę życia odrodzi. A w międzyczasie ja będę was prosił o to, abyście właśnie w komentarzach napisali, jakie myszki polecacie, jakie ewentualnie wasi znajomi mają, albo jacyś inni youtuberzy, którzy coś wam polecili. Bo wiadomo, no niekoniecznie wy macie taki sprzęt, ale może gdzieś widzieliście albo znacie kogoś, kto używa jakiś dobry sprzęt, który no, też nie kosztuje nie wiadomo ile, ale jest na pewno godny polecenia. Wow, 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 wow. Oż ty. No i spłonę. No niestety spłonąłem. No nic, straciłem 15 dolarów za tego deda. Przypominam, jak się ginie, to się traci 10% tej kasy, co się ma. Macie 100 dolarów, zginiecie, to stracicie 10. No i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest tak, że jak macie 100 dolarów i zginiecie 10 razy, to macie 0. To nie tak działa <laughs> matematyka, bo niektórzy właśnie tak uważali i w komentarzach pisali, że mieli 1000 i po 10 śmierciach będą mieli 0. No nie, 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 to tak źle nie jest. Leżeć. Jeszcze żyjesz. Ohohoho. Świetnie. Jedz ołów. Mam dużo broni, nie ze mną te numery, panowie. Leżysz. Who's next? Oj, plecy, plecy jeszcze. Jeszcze plecy mi zrobili. Kurde, do tego shotguna już też nie mam broni, amunicji. Szczerze mówiąc mam chyba tylko do miniguna. Ale dobrze, dużo naboi bynajmniej mam. Aj, byłeś blisko, ale co z tego? Leżysz.
No dobra, nie udało się, ale dosyć spoko poszło jak na jedną broń, którą mieliśmy. W sumie balans... No na plus wyszliśmy, bo wyszliśmy jak nie mieliśmy w ogóle pieniędzy praktycznie, a już mamy ponad stówkę, mimo tych dwóch deadów, które mieliśmy. Dobra, za to 120 ja wykupię może całą amunicję, żeby tych granatów w ogóle jeszcze nie używałem. Zaraz też je wypróbujemy. Na pewno kupię amunicję do shotguna. Pyk, pyk. Wiecie co? VIP ma, wiem, że też ma jakiś, kurczę, ale nie pamiętam, jak to ustawiłem. VIP na pewno też ma jakiś dostęp do amunicji. Nie wiem, jaka jest komenda. Może amunicja? Amunicja? Tak, amunicja. O, i zobaczcie, dostałem zestaw amunicji. Co ile można to używać? Już serio nie pamiętam. Amunicja. Rzadko, rzadko. Co 2,5 dnia jest ustawione. Ale można sobie używać i dostaje się po prostu zestaw amunicji i kilka staków. Spoko. No dobra, to jak mamy amunicję, to już możemy powrócić na pole walki. Przeładuję sobie bronię. Wkrótce z kasą będzie troszeczkę łatwiej, bo tak jak wam już wspominałem, ja będę robił te questy i cały czas je robię. To nie jest tak, że ja się gdzieś tam opieprzam. Cały czas są w budowie i za niedługo, za niedługo pewnie będziecie mieli możliwość z nich skorzystać. Na pewno nagram osobny odcinek, ale dzisiaj postanowiłem nagrać taki właśnie stricte, no, stricte takie PvP na karabiny w sumie i inne tego typu bronie. Dobra, to będzie moje ostatnie życie. Będę zabijał dopóki dam radę. Mam ile kasy. Zobaczymy, ile uda mi się zarobić. Mam nadzieję, że jakaś stówka bynajmniej wpadnie. Mam 15 dolarów i zobaczymy, jakie będzie saldo na sam koniec. Ohoho! Nie wiem, skąd tam jest. Widzieliście znowu tam moja myszka. Kurde, był szybszy, ale też dostał. No chodź, chodź. Wysuń się. Pięknie. Jeszcze raz się wysuń. No myszko moja. Zginął? Tak jest, zginął. Świetnie. Zabiłem jeszcze tego tam snajpera, co stoi. O, gdzieś tam zwiał. O, tam jest kolejny ziomuś. Headshot. Chyba nie trafiłem mimo wszystko. Co jeszcze mogę powiedzieć? Auto mogę użyć? Chyba jeszcze nie, bo już używałem jakieś pół godzinki temu. Tak, za godzinę i pół będę mógł dopiero użyć. Co 2 godziny można przywołać auto jako VIP. Oho, jest auto! Dobrze, dobrze. Kurde, nie! Jest, jest! Jest, uda się! Wygramy to auto.
Tak, udało się! Zabiliśmy go, mamy 4 dolary i jeszcze jego samochód. Świetnie. Mamy samochód. Dobra, to ja spadam tym samochodem, mam mało życia, trzeba gdzieś uciec i się wyleczyć. Zjedzmy coś. Podczas jazdy samochodem można jeść, to jest fajne. O, tam ktoś jest, to nie. Tam też ktoś niestety jest. Tak, gdzieś się chciałbym schować, tylko za bardzo nie wiem gdzie, żeby się wyleczyć. Dobra, mam plan, jak to zrobimy. Tu nikogo nie ma na razie. Jest ktoś, fuck, uciekamy. Dobra, nie widzi nas, ani nie goni? Chyba nie. To ja się schowam tutaj, wysiądę z auta. Auto zabiorę ze sobą. Dobra, jestem na full, w sumie życie mi się odradza. Chciałem na dach się schować, ale wyszło nieźle. Spoko, zyskaliśmy samochód w tym odcinku. No okej. Spróbujemy. Już myślałem, że jakiś gość tu stoi, tak patrzę przez szybę, ale nie. To tylko głowa. Przeładuję sobie też bronię. No już mam prawie full życia. O, tego najpierw skroimy fajnie. Po plecach. Cześć, ziomuś. Ohoho! Nie szalejcie, panowie. Nie, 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 nie ze mną te numery. Tak jest, dobra, zginął. Ale mam malutko życia, fuck. Szybko samochód. Tam jeszcze kolejny biegnie. A, dobra, spadamy stąd. Nie, fura jest super sprawą. Jak widzicie, można zawsze uciec. O kurde, strzelali w nas. Widzieliście? Jeszcze strzały w karoserię uderzały. Dobra, tu jest za dużo wiary. Trzeba się stąd ewakuować i zjeść coś przede wszystkim. A fajnie, że można podczas jazdy jeść, bo to podwójny taki bajer. Jest czysto? Okej. Ty, ty, ty. I się schowamy gdzieś. Tak jak wspomniałem, do końca śmierci będę grał jako... No właśnie jako ja, czyli... No tak, <laughs> jak zginę, to po prostu skończę nagrywanie. Zobaczymy, jak dużo osób się jeszcze uda zabić. Tu jakiś free kill biega. No to może tego najpierw ściągniemy. Jest, nie żyje. Następny. Mam nadzieję, że za plecami nic nie mam. Nie żyje. Jeszcze tego tutaj trzeciego. Też nie żyje. I zabijemy tego słata.
Brutalność policji! Dobra, leży. Mamy naboje bynajmniej do shotguna z policjantów. Ty, kolejny ziomuś. Oj, nie, nie, nie. Ciebie weźmiemy z tego. Ho, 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 ty też masz broń. Ale jestem lepszym strzelcem od ciebie. 15 dolarów do przodu. I jeszcze jakieś dolarki ekstra. Spoko. Przeładowujemy szybko shotguna. No i lejemy kolejnego, bo już ktoś tu biegnie. Ohoho! Ale fart, to był fart. Jeszcze zarobiliśmy trochę na nim. I headshota. Świetnie. O, ale ich tu dużo, zobaczcie, kurde, jakbym... A, już nie mam, szczerze mówiąc, naboi. To tak dość słabo wyszło. Jest tutaj on, czy mi się wydawało? Jest, jest, jest. Zginął. <laughs> Zginął, świetnie. Dobra, tutaj jeszcze mamy jakąś skrzyneczkę. Naboje i trochę dolarów w środku. Jeszcze lepiej. Zjemy trochę żarcia. No i dobra, na koniec tej gry wykorzystam te granaty, które mam. Bo chciałem ten odcinek zrobić do 20 minut. Widzę, że 20 minuta się zbliża, tak więc ostatniego gościa spróbujemy ściągnąć właśnie z granatów. Ja sobie jeszcze przeładuję to, co mogę. Shotguna mogę? Nie mam naboi. Bazuki nie mam naboi. O, chociaż snajperka ma naboje. Dobra. No chodź tu, snajperze. Gdzie tam uciekasz do domku? Mieszkasz tam? To twój domek chyba, kurczę. To idziemy, wchodzimy ci na chatę. Gdzieś poszedł do kuchni, nie ma cię tu. Do pokoju, też cię tu nie ma. Nie wiem, gdzie zniknął ten snajper. Nieważne. Idziemy jeszcze jakichś graczy szybko ściągnąć. Ostatnie minuty tego filmu będą... Nie mam już amunicji, tak więc nie mam... Czekajcie, mam do shotguna amunicję. Czemu nie mogłem przeładować? A mogłem. To źle kliknęło mi się, fuck! Ale mnie wystraszył. Ale mnie wystraszył. A, jeszcze wszedł pod lufę. Dobra, i szybko snajpera, szybki switch, przybliżenie. Kabum! Nie żyje. Następny. A, wchodzą pod tą lufę strasznie. Leżeć. Who's next? Who's next? Ten po drzewie wchodzi. Leżeć. Ohoho. No, ten mi ładnie przywalił.
O, nie, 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 nie. Ostatnie strzały. Nie, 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 zginę? Jest, zwiałem. Jeszcze nie zwiałem. Ale gonią mnie. Fuck, już otwierał drzwi. Nie! Czy mi się uda zwiać? Spróbujemy samochodem, czy nie będziemy ryzykować? Nie będę ryzykował, bo jak społożę auto, a zginę, to nie będę miał auta. A teraz jak zginę, to i tak mi auto zostanie. Mam nadzieję, że to nie ślepy zaułek. Fuck, to jest ślepy zaułek. Nie, nie, nie. Tak, niestety. Trafiłem w ślepy zaułek. Nie miałem szans. No ale odcinek wyszedł, myślę, niezły. Zobaczmy, czy saldo się poprawiło, balans. Tak, mam ponad stówkę. Znowu do przodu. Tak więc mogę ją wydać na amunicję. Myślę, że balans amunicji mamy bardzo podobny do tego, który mieliśmy na początku. Niewiele, niewiele się różni. O, ktoś mi diamenta rzucił. Spoko. Diamenta można użyć jako nitro do samochodu. Wtedy szybciej jeździmy. Też się przyda. No ale bynajmniej w tym odcinku zyskaliśmy samochód, który też troszeczkę jest warty. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Było to takie PvP z serii właśnie karabinów i innej broni palnej. Dajcie znać, czy taka seria Wam się podoba. Nie zapomnijcie powiedzieć mi, jaką warto myszkę właśnie zakupić pod kątem cichości. Tak, chciałbym, żeby ta myszka była bardzo cicha. Jeśli macie jakieś propozycje, będę Wam bardzo wdzięczny za komentarze pod spodem. No i tyle. Żegnam się z Wami serdecznie. Pozdrawiam Was i do usłyszenia na serwerze. Trzymajcie się. Pa!